Yo, siemanko, z tej strony Anteq, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Tak sobie pomyślałem, że od niedawna nagrywam filmy tylko Skyblocka. A widzowie, spytacie mnie dlaczego, bo ja po prostu pamiętam, że jakieś nagrałem też tego Skyblocka filmy, ale ja jakby po prostu nie dlaczego. I miałem ten świat i straciłem ten cały świat. Dlatego teraz nagrywam po prostu to, żeby odpracować. A nie mam czasu i sobie grać dla po prostu frajdy na Skyblocku i też nagrać film, więc nagrywam podczas po prostu mini frajdy na Skyblocku. I dlatego teraz będziemy robić sobie po prostu questy. Odkryłem niedawno temu, że po prostu questy na Skyblocku trzeba robić. Dlatego, bo wcześniej wiecie, co ja robiłem? Ja po prostu ich nie robiłem i tylko po prostu robiłem fajne rzeczy, nie wiem, zdobyłem lapis, enchantowałem se kilofy, po prostu bawiłem się w enchantowanie. A tak naprawdę nie na tym polega. Polega na tym, żeby no nie tylko żeby enchantować, tylko żeby robić głównie te, jak to się nazywa? O, to quest ogólnie. I właśnie na tym będzie polegał ten odcinek. Będę robił questa. Pamiętacie nowy projekt na Skyblocku? Że tak sobie gram, a ciągle przeszkadzało to mega, że tutaj jest to tak nagle. Więc dlatego stawiamy teraz. Widzę akurat jest tutaj to, więc mogę tak to robić. Będę teraz sprintował. Coś nie jest zbyt dobrym speed buildersem. Pamiętacie, niedługo nam zabraknie drewna, więc będziemy i teraz zamiast zdobyć tamte farmy, to zrobimy te wszystkie drzewa i przekształcimy tą farmę w inne drzewka. Że po prostu będą inne drzewka. Raczej w drzewka z tej nowej tajgowej wyspy, bo te drzewka są nam potrzebne z tej nowej tajgowej wyspy. Więc zniszczę te drzewo z tej wyspy tajgowej, no i napiszcie, na co mam użyć, bo mam tyle ice'a normalnie. A nie wiem, na co użyć. Ja nie mogę, jedyny lec, jaki mam, to jest ten. Ten, jak to się nazywa? A zboże mam zboże. To ten Pocket Ice. No. Więc tylko skraftuję sobie chleb, bo brakowało mi chleba. No i lecimy z odcinkiem. Okej. A czy Napiszcie w komentarzach, czy chcecie jakiś cover, jakiś piosenek na kanale. Mam nadzieję rzeczywiście, że moje intro się spodobało, więc no teraz no lecimy z odcinkiem. Wiecie, widzowie, chwileczkę, muszę zamknąć drzwi. I dalej lecimy z odcinkiem. Wszędzie się otworzył, więc ciągle mówię, lecimy dalej z odcinkiem, przecież ciągle lecimy z odcinkiem. O, są nowe deski. Wow, spruce. I nie mogę, wystarczyłoby, żebym się podsadził jedną kredkę do góry. Oby coś wypadło, bo nic nie wypadnie z tego wszystkiego, ani jedna sadzonka. Widzowie, to wtedy my tak mamy tak lekko przechlapane, bo my musimy, żeby wypadła minimum jedna sadzonka. Jeśli wypadnie poniżej jedna sadzonka, no to my jesteśmy tak. Ja chyba muszę zniszczyć to drzewo, jakie jest nad moją wyspą. Widzicie? To drzewo tutaj tam jest już od początku serii. I tam pamiętacie, że miałem na maksa, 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 miałem hiper dużo drewna. Pamiętacie to, widzowie? To drewno już się skończyło prawie, że pół drewna wykorzystane. A wygląda, jakby się nic na wyspie nie zmieniło, co nie? Do poprzedniego odcinka. Bo oglądam dosyć bardziej zdobyłem surowca. Zostawcie na początku dzwona i suba, żeby nie zapomnieć. O nie, a world save starting. Szkoda, nie lubię tych save'ów world. O, world save complete view. Więc nie będzie nam lagowało jednak na odcinku. View, bo world to znaczy po prostu, często to znaczy po prostu wyrzucacie z Skyblocka i po prostu dajecie automatycznie na lobby, żeby ludzie nie cheatowali, raczej żeby nie ustawili sobie, żeby bot nie grał i że po prostu raz na chyba jakieś godzinki takie coś się dzieje i zawsze to jest podczas filmu. Ej, dlaczego to drewno się nie zbiera? Przez mnie to mega wpina. Dlaczego po prostu nie może się zbierać?
O, wszystko się zbiera, ale o, sadzonkę mam, jest. Następną sadzonkę. Okej, to się zebrało, więc to raczej też. Mamy dwie sadzonki. Może więcej? Nie, tylko w jakiej szkoda, że nie więcej. Może następnym razem. Teraz biegniemy do farmy drzewek. Mam pomysł, może będzie jedno takie. Powinna być jeszcze jedna stacja wysiadkowa. Ale mniej z tym widzę, my teraz się zajmiemy niszczeniem. Ciekawe, czy coś zostaje jakąś siekierkę efficiency. No tak, zajmiemy się tym. Więc widzę szybko zrobię siekierkę efficiency. Tak, z efficiency 2 se zaklnę. Wystarczy mi tylko na efficiency 1. Czekajcie, widzę chwileczkę, pamiętam. To Axe z efficiency 5. Stone Axe ile kosztuje? Efficiency jeszcze jedno. A, 10 leveli. Tak sądziłem. No. Ale opłaca się bardziej, więc to może się efficiency szybko. Dużo szybciej. O nie, takie siekierki się mega szybko niszczą. No przypominam, się mega szybko niszczą jakieś wszystkie te drzewka, widzowie. Jak zetnę te wszystkie drzewa. Szybko musi wypaść. To lepiej sobie nie będę ten czat tego, bo najbliższy quest jest po prostu. Nie chcę czytać całej farmy drzewek.
Sharpness 1. Kochany mieczyk. Kochany Sharpness 1. Gdzie pamiętam, co miałem zrobić niedawno temu, a zapomniałem. Wiecie co to jest? Ciągle nie mam wiadra, to mi tak ciągle przeszkadza, że nie mam wiadra z wodą, nie mogę walić wiader. Ej, ej. Ej, dlaczego nie mogę? A no tak, a sorki. Widzę dla takiego faila. Uważam, że tutaj pierwsze postawione. Widzowie, Sharpness 1, no. Sprawdzę tylko tak. Okej, miecz się też tutaj rozwalali. Bo to a miecze chcą chyba się... Widzę, fajna rzecz jest taka, że jak się dwa razy, trzy razy walnie. Wiem, że jak się raz walnie krowę, to już od razu będziemy. Fiu, powiadomienie się nie wysłało. Już się bałem, że ma jakiegoś nowego, że ktoś mnie prosi o follow na fejsie. No i znowu na odcinku będzie tej osoby nick. Będę patrzeć, jak się da mega szybko jak spić. To co jakoś 10 sekund. Tak wysyła. No bo jak ja zeskakuję, to zawsze... Oczywiście zrespi się od razu. Ja w międzyczasie wyjdę na górę. Szkoda.
Jak nie lubię, to się tutaj respią krowy dokładnie na tym jednym. Wiem, widzę, co możemy... Widzowie, jaki genialny pomysł. Pamiętacie, widzę, że niedawno to powiedziałem, że nie mogą się one respić na półpłytkach. To już za chwilę musimy kończyć odcinek. Bo muszę kończyć nagrywanie, ale poczekajcie chwilę. Sorry, że się w tle będzie jakiś szelest. Pamiętajcie, widzę, teraz to, co zrobię, jest genialne. Wiem, że tak krowy teraz będą, ale najlepsze jest to, że one nie mogą się spełnić w ogóle na tym wiecie. Subskrybujcie, komentujcie, pa!